Witam was bardzo serdecznie, Dragon z tej strony. Dzisiaj przed nami Super Pershing, czyli T26E1-1, zmodyfikowana wersja Pershinga, cięższa o 7 ton, z dodatkowym pancerzem, nowym, długim dziełem 90 mm i na 6,7, tak więc zobaczcie, znajduje się w podgrupie pod normalnym Pershingiem, tak więc będzie zabawa. Co więcej o tym pojeździe, no to, że mamy nowe, lepsze działo, długą 90, mamy też lepsze pociski z lepszą penetracją, zobaczcie sami. 220 penetracji, mamy APCR-y 330 penetracji. Tak więc, no słuchajcie, będzie zabawa. Oczywiście naszym podstawowym pociskiem będzie T41, który widzicie obecnie na ekranie. Jest to 90 mm pocisk APCBC, który no ma 140 gram pocisku ładunku masy wybuchowej, tak więc będzie ładnie eksplodować. Co do samej maszyny, daje radę, ładnie jedzie. 13 sekund obecnie ja przeładowywuję, można zejść do 12,5. No ale to oczywiście wiadomo z asem. 10 stopni opuszczenia armaty, 20 do góry. Mamy 50 kala na wieży, to jest bardzo ważne. Taki pro tip na wstępie, jak niszczyć Super Pershinga. Strzelajcie mu tutaj w karabin. Możecie oczywiście w policzki próbować, bo zobaczcie, że 100 mm pancerza ma tylko. Tutaj macie dodatkowy pancerz, tak więc no nie warto. Ale tutaj z lewej strony macie 100 mm, a przepraszam, z prawej strony macie 100 też i tu macie amunicję, tak więc warto zapamiętać, że jak widzicie Super Pershinga, to walcie w prawo, w policzek, to go zniszczycie. No wiadomo, od boku, od tyłu również go zniszczycie, no ale to są takie podstawy, jak niszczyć pojazd. Tak więc słuchajcie, nie przedłużam, widzimy się w bitwie. Nim zaczniemy, tak stworzyłem dywizjon dla widzów. Zapraszam, Bohaterowie Smoka to dywizjon właśnie dla was, jeżeli chcecie po prostu sobie mieć jakiś dywizjon, żeby po prostu grać z ludźmi Discorda, będziecie mieli link również tutaj w opisie dywizjonu. Tak więc zapraszam. No dobrze, słuchajcie, opuszczona fabryka, mnie pojazd kosztował 160 punktów, tak więc mamy ładne 5, czekajcie. A, mamy ładne 5, 7, o niedobrze. No oni mnie od przodu nie ruszą. Możecie próbować, you will try. Tygrysa już nie ma. Ja się chcę jak najszybciej, no właśnie Centurion trafia mnie w amunicję. No dobrze, czego mamy podwójne użycie? No cóż, no trochę za dużo ich tam było. A ja się przeliczyłem, że mój pojazd będzie dobry i tak bardzo dużo odbiłem. Musicie zauważyć. Natomiast tak, no co zrobisz, jak nic nie zrobisz, no APDS-y Centuriona.
Natomiast tak, my sobie teraz podjedziemy tędy. Widziałem cię, ale uznam, że cię nie widziałem. Jeszcze samolot do nas strzela, noż naprawdę. Co to był za samolot, że nas tak... Japończyk, J6 to się chyba nazywa. Mamy uszkodzony pierścień obrotu wieży i to widać. No i straciliśmy dwóch członków załogi niestety. Co tu się dzieło właśnie? Czemu ktoś do mnie pociskiem... A nie, to on puścił dymne, ten tygrys. Myślałem, że ktoś do mnie pociskiem dymnym strzela. First in Bastogne potrzebuje pomocy w naprawie, już to robią. To J7W1 było. Byłem blisko. No ale dobrze określiłem, że to Japończyk. On ma 20 i 30, no i dlatego mnie przebił tak w górę wieży. Natomiast, no, <clears throat> pomożemy naszemu sojusznikowi. Naprawiłeś się? Naprawił się, dobra. No zobaczcie, że tutaj cały czas się coś dzieje. No niestety zostaliśmy do defensywy zepchnięci. A ja nie lubię być zepchnięty do defensywy, ale mamy idealny do tego czołg, który no rzeczywiście może dużo strzałów przyjąć. No, trafiłem w ziemię niestety. Tu nie ma nikogo, dobra. Jak tam mój Super Pershing, boż drogi, jak tam mój... Tak, Sherman Jumbo, nie Super Pershing. A widzę, że jedzie. Chyba mamy działo uszkodzone, wiecie? Chyba na pewno. Odsuń się, odsuń się, odsuń się. Dobra. Straciłem dwie gąsienice i działo. Ale już było słychać, że on na mnie leci, tak więc no dlatego dlatego no ten ruch tak zrobiłem, aby się wycofać. Mam nadzieję, że nie nadleci druga bomba zaraz.
Natomiast tak, bardzo lubię ten pojazd, no bo właśnie widzicie, on dużo wytrzymuje. Przejmujemy punkt B, widzę po mapie. Tak więc jest dobrze, a my się kończymy naprawiać. Dobra. Elevation track is fixed, pomogę ci. Trochę go obróciłem. No i mu teraz mogę pomóc przy naprawie. Nie ma PTK. Widzicie, PTK walnął hitem we mnie, a no jakby to powiedzieć, pancerz warstwowy, tak? Pomogliśmy w naprawie sojusznikowi. Jedziemy chyba do przodu, słuchajcie, no. W końcu na to A trzeba wjechać. Tutaj jest nasz M51 po prawej stronie, ale cały czas trzeba mieć oczy dookoła głowy, bo właśnie to się dzieje. Bo właśnie to się dzieje. Brak penetracji. Ostrzelam go karabinem, żeby moi sojusznicy widzieli, gdzie jest przeciwnik. To jest obiekt 248. Przynajmniej tak wygląda. Pomogę ci, M50. Nie pomogę ci jednak. Ale tu jeszcze pelotka była. Tu jeszcze gdzieś była pelotka jakaś. Z 20-milimetrowym tym działkiem. Jest gdzieś przede mną, słyszę silnik. No też już ją widzę. Japończyk. Jest przede mną i jest, słuchajcie... Dobra, tu jest Pantera. To ja się bardziej przytulę do... PTK nie ma, ale również nie ma Pantery, która mi pleców broniła. I ta pelotka zaraz na mnie wleci. Czego się obawiam? No jeszcze jest ten...
Muszę sobie przywrócić załoganta. Muszę, bo mnie ten samolot rozszarpie zaraz. O! Nie było tematu. No dobrze, słuchajcie, Siewiersk 13 kosztował mnie pojazd 140 punktów, tak więc rzuciło mnie na 7-0. Na 7-0, które może być dla mnie problematyczne, ale raczej dla tego pojazdu nie będzie takie. Hit, jak Pantera. Natomiast zanim jest coś mniejszego, było przynajmniej, bo się schowało. No było, bo zostało zniszczone. Target destroyed. My jak Panterze postarajmy się zniszczyć gąsienicę. Jak Pantery nie ma już, nasi sojusznicy sobie z nią poradzili. Jedziemy dalej prosto. T-44 strzela pocisków dymnych wybitnie, naprawdę. Jesteś wybitną personą, bo no robisz przeciwnikom możliwość przejazdu przez, tak? Właśnie słyszę tam jakiegoś chłopa. Tak więc się obawiam. No ale mój sojusznik pięknie sobie strzelił pociskiem dymnym, żeby móc przejechać i pewnie zginąć zaraz. Przeciwnik jest przede mną, ale też był po lewej stronie, jestem tego pewny. T-44 zginęło, widzicie. Wykrakałem, że zginie. ARLK. Ja ci zdejmę gąsienicę. Przynajmniej się postaram. ARLK powinna dłużej ode mnie ładować. Powinna przynajmniej. Dolna płyta nie ma cię. Natomiast, gdzie ta jak Pantera? Jak Pantera pewnie będzie skierowana tutaj. A ja zrobię czegoś, czego się nie spodziewasz, jak Pantero. Dobrze, dobrze, jedź tym M50. Nie! Dobra, już oczy szeroko otwarte, skupione, bo coś jest na C, coś nam przejmuje C. Enemy kill assist, ok. Kolejna asysta. My jedziemy tutaj w kierunku punktu C. Chciałbym się tutaj zatrzymać i zobaczyć, czy to coś, co przejęło, będzie jechało dalej. I jedzie dalej, słuchajcie. Jedzie dalej, jest to tygrysek. Był to tygrysek.
Jeszcze T-34-85 było na punkcie. No okej. No jest to bitwa wygrana. Raczej. Bo nie wiem, co by się musiało tutaj zdarzyć, żebyśmy to przegrali. Jakby jest to dobra bitwa, bo jest ponad 2000 wyniku bitwy. Nie można narzekać. Oczywiście chciałbym, żeby było więcej, no bo mam już to zadanie Battle Passowe, aby być w top, żeby mieć top, Boże drogi, żeby mieć pierwsze miejsce 25 razy. To jest Ersatz M10. Uuu. To jest fejkowe M10, to jest Pantera w przebraniu. No szkoda, że mnie rozwalił tutaj na tej drodze ta Pantera. Naprawdę, bardzo mnie to boli. No ale no co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Miałem plan zajechać tutaj ich, no ale... No ale mój plan się nie powiódł. Nie ma tu nikogo? Chyba nie ma. A nam przejmują. No, bitwa potrwa jeszcze dłużej. A, za nisko! Za nisko! No. Za nisko mu strzeliłem. Strzeliłem mu akurat w to, jakby to powiedzieć, ten błotniczek taki. Dobra, nic nie mamy tym razem? Nie ma. Chyba. Oby nie było. Ile przeciwników zostało? Nie, no jeszcze trochę ich zostało. Mniej więcej na równo jest. Na równo jesteśmy. Ersatz M10. Uuu, całą wieżę stracił. Ja bym miotkował na twoim miejscu, chłopie. Straciłeś 3 z 5 załogantów, nie masz wieży i musisz ją naprawić. No ja bym miotkował szczerze i wziął następny pojazd, no chyba że już ich nie ma. Bo jeżeli, no wiesz, że objeżdżamy cię, No to szczerze mówię, no ja bym się jotkował, no ale chłop stoi. Stał, bo go dobiliśmy. Erzaca nie ma, no i przejmujemy sobie punkcik B. O, pomożemy jeszcze w naprawie ISA 2, bo widzę, że chłop jedzie bez lufy. Chodź tu do mnie, pomogę ci w naprawie. Też się obrócę przodem, by być. Proszę. No. IS-2 naprawiony, Panzera 470 rozwaliliśmy. Można jechać w kierunku, myślę, punktu A, no bo co mamy zrobić, tak? Coś przed nami, przed nami. Dosłownie przed nami. No, słuchaj. Tygrysie. Nie szarżuj. Niepotrzebnie żeś tak zaszarżował. Natomiast ja właśnie objeżdżam jakiegoś niszczyciela. Kolejny panzer. Monk. Jak Panzer 4 tym razem? Coś jest przed nami. Zobaczcie, ile naprawdę na koniec bitwy tu jest robaczków do zniszczenia. Kolejny cel zniszczony. Odpaliliśmy się pod koniec bitwy. No i dobrze. Pierwsze miejsce zabezpieczone. Oj, słuchajcie, i to jak zabezpieczyliśmy pierwsze miejsce. Piękna bitwa. Szkoda tych dwóch śmierci. Tak więc słuchajcie, dwie bitwy na Super Pershingu. Niestety mój stan zdrowia jeszcze mi aż tak nie pozwala, bo co chwilę zauważyłem, że po prostu mi ten głos zanika. Jestem po grypie i jeszcze się zmagam po prostu z dolegliwościami, które mi zostały. Tak więc często mi po prostu ten głos zanikał i no... będę musiał się trochę napracować przy montażu, tak? No słuchajcie, Super Pershing jest to no dobra maszyna na 6-7. Macie świetne działo, macie... Co macie? Fajny pancerz macie, tak? No i mobilność, nie oszukujmy się, mobilność jak na takiego klocka 50-tonowego, no to widzieliście sami, że dawał radę. No słuchajcie, to by było na tyle, widzimy się w następnym materiale na tym kanale. Szykuję coś dla was na przyszły tydzień. No bo wiecie, walentynki, no to ho, ho, ho.
Pewnie część osób mogłaby się domyśleć, o co mówię, jeżeli chodzi o walentynki. Na pewno nie wskazuję tej nacji teraz myszką. No ale tak, dobra, to by było na tyle. Widzimy się w następnym materiale bądź w dywizjonie na Discordzie. Pa, pa.